Marcin Pawlak, witam w piątek 15 lipca i zapraszam na aktualności. Pod numerem telefonu 17 86 13 317 trwa nasz dyżur telefoniczny. A my zaczynamy od najważniejszych informacji. Stolica Podkarpacia dziś metą czwartego etapu Tour de Pologne, Nowy Sącz, Rzeszów. Inwestycja, która wkrótce połączy ulicę Podkarpacką z węzłem ekspresówki S19 i zmniejszy korki w stolicy Podkarpacia. Szkoły ponadgimnazjalne ogłosiły dziś listy przyjętych. Pokażemy też obcokrajowców, którzy kochają język polski. I zajrzymy do najskrytszych zakamarków łańcuckiej rezydencji. Dziś czwarty etap Tour de Pologne, najważniejszej imprezy kolarskiej w Polsce. Na liczącą 218 km trasę peleton wyruszył z Nowego Sącza. Około 18:30 najszybsi kolarze spodziewani byli na mecie w Rzeszowie. Na miejscu jest nasz reporter Mirosław Pęcak. Witaj. Już wiemy, że zawodnicy pokonali ten dystans nieco szybciej.
Tak, finisz w Rzeszowie już rozstrzygnięty. To był emocjonujący finisz, wygrał go dotychczasowy lider Fernando Gaviria, świetnie rozprowadzony przez swego kolegę z zespołu Polaka Łukasza Wiśniewskiego. Ale ten etap myślę, że przejdzie do historii tegorocznego turu, bo na pewno można powiedzieć, że był najciekawszym z dotychczas rozegranym. Wszystko za sprawą ucieczki, która miała olbrzymie szanse powodzenia. Harce kolarzy zaczęły się zaraz po starcie z Nowego Sącza i dość szybko uformowała się siedmioosobowa grupa, w której było aż trzech Polaków. Jarosław Marycz, Adam Stachowiak i Szymon Rekitna. W pewnym momencie ta grupa miała nawet 7 minut przewagi i to była maksymalna przewaga, jaką dysponowali kolarze z ucieczki. Mniej więcej po wyjeździe z Jasła peleton zabrał się do pracy i wprawdzie jeszcze na premiach górskich zlokalizowanych już na terenie powiatu rzeszowskiego w gminie Lubenia walczyła ta siódemka. Zresztą świetnie spisali się tam Polacy. Dwukrotnie triumfował Adam Stachowiak, raz Jarosław Marycz. To później współpraca w tej siedmioosobowej uciekającej grupie niestety zaczęła się rwać.
W końcu został na jej czele samotnie Włoch Alessandro De Marchi, ale on też został złapany 19 km przed metą i w Rzeszowie na trzech 6-kilometrowych rundach walczył już cały peleton. Na premii lotnej zlokalizowanej tu w Alejach Cieplińskiego błysnął jeszcze nasz eks-mistrz świata Michał Kwiatkowski, ale finisz należał do lidera Fernando Gaviria, zwycięzcą etapu w Rzeszowie i oczywiście Kolumbijczyk nadal zachował koszulkę lidera. Dla aktualności Mirosław Pęcak.
Bardzo dziękuję. To informacje z mety czwartego etapu Tour de Pologne. A historia wyścigu dookoła Polski sięga 1928 roku. Obecnie to rywalizacja z udziałem zawodowych grup kolarskich. Transmisję śledzą kibice w kilkudziesięciu krajach. Najważniejsi są główni bohaterowie, czyli kolarze, ale także miejsca, przez które pędzi kolorowy peleton. W tym roku za promocję podczas wyścigu samorząd województwa i miasto Rzeszów łącznie zapłaciły ponad 600 tysięcy złotych.
W 1928 roku kolarze pokonali prawie 1500 kilometrów. Drogi gładkie jak stół? Niestety, marzenie. Sztuką było dojechać do mety. Sanocki Stomil już wtedy przekonywał, że do celu dojedziesz tylko na naszych oponach. Współczesna rywalizacja to sportowo-marketingowa machina napędzana przez zawodowe grupy kolarskie, ale także telewizyjne relacje. Peleton pędzący przez Podkarpacie to okazja do pokazania atrakcyjnych miejsc regionu.
To są kaskady solankowe tężnie w Sołonce.
Komentatorzy, realizator, który odpowiada między innymi za wizję, za realizację transmisji, otrzymał od województwa pakiet informacji dotyczących najciekawszych atrakcji, które znajdują się na trasie wyścigu. Mówię tutaj między innymi o Trzcinicy, Karpackiej Troi, Jaśle z pięknymi winnicami.
Kolarze mają przejechać, a turyści przyjechać na Podkarpacie. Województwo za promocję podczas wyścigu kolarskiego zapłaciło 305 tysięcy złotych. Tyle samo wyłożyło miasto Rzeszów.
Meta czwartego etapu mieści się w Rzeszowie, stolicy innowacji.
Ilość wymienienia nazw Rzeszowa we wszystkich mediach, nie tylko gazetach sportowych, media regionalne, ogólnopolskie, transmisje do ponad 100 krajów świata. Mówię, gdyby to wszystko przeliczyć, to cena wyszłaby co najmniej czterokrotnie wyższa.
Tour de Pologne nakręca także modę na rower. Obok rywalizacji zawodowców organizowane są mini wyścigi.
Propagujemy generalnie zdrowy styl życia, także dzieci biegają, pływają, a także teraz kolej na rower przyszedł. Blisko mamy do Rzeszowa.
Traktuję to na poważnie, chciałabym stać na podium, a może nawet wygrać.
No na pewno taka młodzież, która tak przyjedzie tutaj w takim dobrym towarzystwie i wygra ten wyścig, no to napędza go na pewno, napędza.
Zwolnić musieli właściciele czterech kółek. Promocja kolarstwa była także wyzwaniem dla kierowców, którzy dziś w Rzeszowie musieli wykazać się mistrzowską cierpliwością.
Teraz perspektywa mniejszych korków w Rzeszowie. Są pieniądze na budowę drogowego łącznika ulicy Podkarpackiej z węzłem drogi ekspresowej S19 w Kielanówce. To wspólna inwestycja miasta i samorządu województwa. Dodatkowe 83 miliony złotych znalazły się także w programie Rozwój Polski Wschodniej. Prace przy budowie łącznika mają ruszyć pod koniec sierpnia, ma być gotowy pod koniec przyszłego roku.
Tak wygląda plac budowy ekspresowej S19, a dokładnie jej 6,5-kilometrowego odcinka od węzła Świlcza do węzła Kielanówka w rejonie ulicy Dębickiej. Wykonawca konsorcjum Eurovia Warbud ocenia, że kontrakt o wartości ponad 340 milionów złotych jest zaawansowany w 50%.
Prowadzimy obecnie prace związane z robotami ziemnymi, to są wykopy, nasypy. Również prowadzimy prace związane z budową wszystkich obiektów inżynierskich. Najbardziej koncentrujemy się obecnie na budowie estakady E1, przy której obecnie stoimy.
Estakada przeniesie cały ruch tranzytowy nad ulicę Dębicką i nad potok Przyrwa. Ten odcinek ekspresowej S19 będzie się kończył tu na węźle Kielanówka. I właśnie do tego miejsca pobiegnie drogowy łącznik z ulicą Podkarpacką, wspólne przedsięwzięcie miasta i samorządu województwa o strategicznym dla Rzeszowa znaczeniu.
Można sobie wyobrazić, że jadąc częściowo ulicą Podkarpacką, skręcamy w lewo, łączymy się z łącznikiem Rzeszów Południe i następnie jest już w tym momencie tranzyt przerzucony na łącznik do autostrady.
To rozwiązanie spowoduje, że z ulic Rzeszowa znikną ciężkie auta wjeżdżające tu z południa regionu, a jadące na przykład w kierunku Przemyśla czy Krakowa. Oprócz budowy odcinka S19 Świlcza Rzeszów Południe trwa budowa odcinka od Sokołowa Małopolskiego do Stobiernej. Zakończenie obu planowane jest latem przyszłego roku.
Oprócz tych odcinków, które są w realizacji, mamy odcinek 19 na etapie przetargu. To jest odcinek od granicy województw lubelskiego do Sokołowa Małopolskiego. To jest odcinek ponad 50 km. Jest to przetarg dwuetapowy. W tym momencie jesteśmy na etapie pierwszym. Trwa weryfikacja złożonych wniosków. Po weryfikacji tych wniosków, myślę, na przełomie trzeciego, czwartego kwartału będziemy zapraszać tych wykonawców, którzy spełniają warunki.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosiła także konkurs na przygotowanie koncepcji programowej odcinka z Rzeszowa do Babicy. Jej częścią ma być rozpoznanie geologiczne oraz hydrologiczne, co jest ważne, bo na odcinku 10 km planowana jest budowa kilometrowego tunelu. Jeśli dotrzymane zostaną terminy, z Podkarpacia do Lublina można będzie dojechać ekspresową S19 w 2020 roku, a do Barwinka w roku 2023.
Znane są już wyniki pierwszej tury rekrutacji do szkół ponadgimnazjalnych. Podobnie jak w ubiegłych latach i w tym roku największą popularnością cieszą się licea i technika, dużo mniejszą szkoły zawodowe. Dla tych, którzy nie dostali się do wymarzonych szkół, nie wszystko jednak stracone. Tylko w Rzeszowie na absolwentów gimnazjów czekają jeszcze 382 wolne miejsca.
Drugie liceum ogólnokształcące w Rzeszowie znów bije rekordy popularności. Wielu absolwentów gimnazjów marzy o tym, żeby się tu dostać, tak jak Klaudia, która z radością odnalazła swoje nazwisko na liście zakwalifikowanych.
Jestem najszczęśliwszą osobą na świecie, bo od szóstej klasy drugiej liceum to był mój cel i się udało. Bardzo się cieszę.
Klaudia dostała się do klasy humanistycznej z edukacją medialną, ale to nie ta klasa w tej szkole cieszy się w tym roku największą popularnością.
W tym roku chyba takim zaskoczeniem jest poziom klasy pierwszej D, biologiczno-chemiczno-matematycznej, gdzie ten ostatni kandydat umieszczony na liście potencjalnie przyjętych miał aż 167 punktów.
Właśnie do tej klasy dostał się m.in. Mateusz.
Od zawsze jakoś takie czułem pasję do tych przedmiotów i nie wiem, czy może będę w życiu coś robił związanego z tymi kierunkami, ale po prostu te przedmioty na chwilę obecną mnie bardzo interesują.
Zdecydowanie mniej uczniów garnie się do zespołu szkół agroprzedsiębiorczości w Rzeszowie. Choć to szkoła z tradycjami, położona w pięknym otoczeniu i poszerzająca swoją ofertę, chętnych jest tu jak na lekarstwo. W tym roku szkoła otworzyła nowy kierunek – technik ochrony środowiska, ale zainteresowało się nim zaledwie 10 osób.
Jesteśmy w Unii Europejskiej, która wielki nacisk kładzie na szeroko pojętą ochronę przyrody. I myślę, że absolwenci tej szkoły mogliby znaleźć zatrudnienie w bardzo wielu podmiotach, instytucjach, firmach.
Z badań Kuratorium Oświaty w Rzeszowie wynika, że uczniowie wybierając szkołę kierują się nie tylko poziomem nauczania.
Bardzo często uczniowie kierują się opinią kolegów. Więc jeżeli ich starsi rówieśnicy wypowiadają się dobrze o szkole, do której uczęszczają, oni także podążają w kroki swoich kolegów i koleżanek.
W szkołach ponadgimnazjalnych prowadzonych przez samorząd Rzeszowa jest w tym roku ponad 1800 miejsc w liceach, z których wolnych zostało jeszcze 91. W technikach wszystkich miejsc przygotowano ponad 2100, wolnych jest 209, a w szkołach zawodowych na 240 miejsc wolne są aż 82. W sumie na uczniów czeka jeszcze ponad 380 wolnych miejsc. Do 25 lipca uczniowie muszą potwierdzić, czy będą się uczyć w tych szkołach. Po tym terminie ruszy rekrutacja uzupełniająca. W Krośnie najpopularniejszą szkołą w tym roku jest pierwsze LO imienia Kopernika, a w nim klasa o profilu promedycznym. Równie oblegane było technikum numer 5, szczególnie klasa dla techników informatyków. W Tarnobrzegu najwięcej osób chce się uczyć w liceum imienia Kopernika oraz w zespole szkół imienia Staszica. Inne miasta regionu podsumowują takie dane.
W Uniwersytecie Rzeszowskim rozpoczęła się letnia szkoła języka i kultury polskiej. Przyjechało na nią ponad 40 osób, m.in. z Ukrainy, Rosji, Armenii, Serbii i Mołdawii. Podczas zajęć mają okazję poznać lepiej nasz kraj, a przy okazji podszkolić się w niełatwej polskiej gramatyce i ortografii.
Alina pochodzi z Mikołajowa koło Odessy. Studiuje tam trzy filologie: ukraińską, angielską i polską. Tę ostatnią wybrała dlatego, że jej babcia była Polką. Chce więc lepiej poznać język i kraj swoich przodków.
Mam takie jakieś ogólne tylko, ogólną wiedzę o polskiej kulturze, o Polsce w ogóle, ale no chcę tego dowiedzieć się.
Większość uczestników letniej szkoły nie ma jednak polskich korzeni, a mimo to interesują się naszym językiem, często wiążąc z nim swoją zawodową przyszłość.
Język polski jest wyjątkowy, on naprawdę brzmi bardzo fajnie. Bardzo mi się podoba, jak śpiewają po polsku, <laughs> podobają się polskie piosenki.
Zajęcia letniej szkoły odbywają się w czterech grupach, w zależności od stopnia znajomości polskiego. Uczestnicy poznają nowe słowa, ćwiczą gramatykę i niełatwą dla obcokrajowców wymowę.
Kocham polskie seriale, teleturnieje.
Nosówki. E, on. <laughs> Tak. To wszystko. No i jeszcze to cze, cze, cze.
Podczas 3 tygodni będą też zajęcia z literatury, historii i geografii. Wszystkie prowadzone tak, by zaciekawić ludzi z tak wielu i tak różnych krajów jak Rosja, Węgry, Serbia czy Armenia.
Przyjęliśmy taką zasadę, że do południa bardziej się uczymy, a po południu bardziej rozrywamy, że tak powiem, więc są projekcje filmów, są wyjścia, są takie właśnie jakieś bardziej imprezy towarzyszące.
Goście zwiedzą Rzeszów, pojadą też na wycieczkę do Sanoka, Krosna i Soliny. Zajęcia letniej szkoły języka i kultury polskiej finansuje Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
A już jutro na antenie TVP3 znowu Podkarpacie. Program Lato w regionach gościć będzie w Łańcuckim Zamku, jednej z najpiękniejszych w Europie magnackiej rezydencji i Muzeum Wnętrz. Z naszymi kamerami odwiedzimy przede wszystkim pomieszczenia jeszcze nieznane turystom, odnowione dzięki wielkim pracom konserwatorskim współfinansowanym przez Fundusz Norweski. Pokażemy m.in. jeden z unikatowych eksponatów o niezwykłej historii, chińską makatę z końca XVII wieku, która doczekała się gruntownej renowacji, a którą teraz zastąpiła replika wykonana w technice druku 3D.
Podzieloną na dwie części makatę można oglądać na ścianach sali kolumnowej Łańcuckiego Zamku. Jak wynika z dokumentów ordynacji od roku 1802. Wykonana została z jedwabnego atłasu, na którym wyhaftowano orientalne wzory, używając do tego poza jedwabnymi nićmi między innymi najcieńszych fragmentów pawich piór i złoconych pasków papieru.
To właśnie ta niezwykła technika sprzed ponad 200 lat czyni makatę absolutnie wyjątkową. Tym bardziej, że to tak zwany haft cesarski wykonywany na zamówienie chińskiego dworu na przełomie XVII i XVIII wieku. Co ciekawe, ta makata, którą turyści mogą oglądać od zaledwie kilku dni, to wierna replika oryginału, stworzona właśnie z myślą o zwiedzających.
Wykonano to w technice 3D fotografii na materiale atłasowym, takim jakim był oryginał. Odtworzono kolory oryginalne sprzed wypłowienia tkaniny, te, które były zachowane w oryginale w częściach zasłoniętych makaty, czyli w szwach, w podwinięciach jej. I właściwie dzięki temu przywróciliśmy sali jej pierwotny wygląd.
A oryginalny eksponat, zniszczony przez czas, działanie słońca, ale też kurzu i insektów, można teraz poddać gruntownej renowacji. To był prawdopodobnie jedyny sposób, aby ją uratować.
Kiedy przyglądaliśmy się jej dokładnie, kiedy zobaczyłem, jak dużo jest już tych miejsc mocno nadwątlonych przez czas i w rozmowie z konserwatorką tkanin powiedziała, czy zdaje sobie sprawę, że to może być już jedna z ostatnich konserwacji tej tkaniny, przestraszyłem się.
To był początek realizacji projektu stosowanego już w kilku europejskich muzeach wnętrz, a w Polsce po raz pierwszy na taką skalę. Dzięki niemu w tym miejscu na stałe pozostanie replika, a oryginał po konserwacji będzie pokazywany w osobnym pomieszczeniu i w specjalnych warunkach.
Będzie ją można wtedy obejrzeć z bliska, właściwie studiować jej wygląd, jak i pozyskać w tej sali wszystkie informacje dotyczące jej techniki wykonania, możliwości zobaczenia zbliżeń, opisów, etapów konserwacji.
Efekty największych w historii zamku prac konserwatorskich, które prowadzone były od roku 2014 dzięki projektowi dofinansowanemu przez Fundusz Norweski, będzie można zobaczyć już jutro w programie Lato w regionach. To m.in. niedostępne dotąd drugie piętro zamku z salonikami rokokowym i pompejańskim, ale też słynna galeria rzeźb i gabinet w wieży. Lato w regionach z Łańcuta jutro o 12:35.
Przez całe wakacje nasi reporterzy sprawdzają dla Państwa, gdzie i jak warto spędzić nadchodzący weekend. I tym razem w naszym regionie nie zabraknie atrakcji. O tym, gdzie będzie aktywnie, muzycznie i na wesoło, Monika Wojtaś i Mariusz Mendycki.
Ten weekend na Podkarpaciu zapowiada się bardzo atrakcyjnie, a na początek siatkarska rozgrzewka.
Leśna Wola zaprasza na piąty otwarty podkarpacki turniej siatkówki plażowej dla kobiet.
A jeśli ktoś nie jest kobietą, to w siatkówkę plażową może jutro też zagrać w Dynowie w rozgrywkach o Puchar Burmistrza Miasta przy okazji 50. Dni Pogórza Dynowskiego. Nie zabraknie też muzycznych atrakcji, a główną gwiazdą wieczoru będzie zespół Big Cyc.
Jeżeli macie Państwo ochotę pozostać w klimacie muzycznym, zapraszamy nad Solinę do Polańczyka. Tam Gwiazdy pod Gwiazdami, czyli cykl imprez Solińskie Lato. A na scenie wiele gwiazd, m.in. Rafał Brzozowski z takimi hitami jak Tak blisko czy Za mały świat.
A jeśli ktoś, tak jak ja, woli jazzowe rytmy, to w tą niedzielę nie może go zabraknąć w Kolbuszowej. Tam jazz nad Nilem, czyli przegląd najciekawszych propozycji muzyki tego gatunku. Na scenie m.in. Leliwa Jazz Band, White Wind i Wojciech Karolak Trio.
W niedzielę atrakcji nie zabraknie także w Sanoku. Tam jarmark ikon, a na nim prezentacje dzieł prosto z podkarpackich pracowni. Na jarmarku staną też stragany pszczelarzy, rzeźbiarzy, malarzy oraz producentów oryginalnej biżuterii. Tam również nie zabraknie muzyki. Na scenie wystąpią m.in. Biegun Zachodni, Pogodno i Gwiazda Wieczoru, Czerwone Gitary.
To oczywiście nie wszystko, co w ten weekend wydarzy się na Podkarpaciu.
Więcej propozycji znajdziecie Państwo na naszym profilu na Facebooku.
To co? Udanego weekendu!
Udanego weekendu!
No, zapowiada się ciekawy weekend, a jak wiadomo, najważniejszy element udanej imprezy wakacyjnej oraz udanego weekendu to sprzyjająca pogoda. Podobno synoptycy nie mają dla nas zbyt dobrych wiadomości. Adam Bienias jest w plenerze i obserwuje niebo. Witaj. No to powiedz, jak będzie i co nas czeka w ten weekend.
Witam Cię, Marcinie, witam Państwa. Tak naprawdę prezenter pogody nie lubi przekazywać takich informacji, ale skoro już zostałem wywołany do tablicy, postaram się jakoś sprostać temu zadaniu. Bo niestety, drodzy Państwo, zarówno sobota, jak i niedziela zapowiadają się w naszym regionie pochmurno i deszczowo. 15 stopni, tyle w sobotę będą wskazywały termometry m.in. w Rzeszowie, Sanoku, Mielcu czy Ustrzykach Dolnych. Nieco cieplej na północy Podkarpacia, w Stalowej Woli, Tarnobrzegu i Lubaczowie 17 stopni Celsjusza. Ale to wcale nie znaczy, że właśnie w sobotę i w niedzielę powinniśmy rezygnować zarówno z imprez plenerowych, czy też ze spacerowania. Warto tylko pamiętać o tym, aby wychodząc z domu zabierać ze sobą parasole. Niedziela w naszym regionie zapowiada się już trochę cieplej, 19 i 20 stopni. Takie wartości będziemy mogli zobaczyć na termometrach, ale oprócz chmur i deszczu niestety będą towarzyszyć nam także burze. Lokalnie zagrzmieć może głównie w centrum oraz na południu Podkarpacia. Tyle, proszę Państwa, tych pesymistycznych informacji, bo z prognoz długoterminowych wynika, że już w najbliższy weekend będziemy mogli cieszyć się słońcem, a na termometrach zobaczymy 24 stopnie Celsjusza. Natomiast synoptycy dodają i pocieszają tych, którzy uwielbiają upały, że upały wrócą do nas początkiem sierpnia. Proszę Państwa, na koniec, żeby tak bardzo nie dołować Państwa i nie przygnębiać tymi prognozami na najbliższy, nadchodzący weekend, pozwolą Państwo, że zacytuję jeszcze jedno przysłowie pogodowe, które głosi, że gdy lipiec daje deszcze, długie lato będzie jeszcze. I tego się trzymajmy. Udanego weekendu Państwu życzę i proszę pamiętać, że w czasie deszczu wcale nie trzeba się nudzić.
Adam Bienias, bardzo dziękuję za te informacje. Więcej szczegółów już za moment w prognozie pogody. A w aktualnościach to wszystko. Ja dziękuję za uwagę i mówię do zobaczenia.